Siema! Czasem natura potrafi dosłownie odebrać nam mowę. Ogromne masy wody spadające z setek metrów, bujna roślinność, tęcze rozświetlające gęstą mgiełkę, ogłuszający huk. To nie film science fiction, to nasza planeta. W tym odcinku zabieram Cię w podróż do dziesięciu najbardziej spektakularnych wodospadów świata. Gotowi? Zaczynamy! Naszą podróż rozpoczynamy w Wenezueli, w sercu Parku Narodowego Canaima. To tutaj, wśród szczytów Tepui, wznosi się majestatyczny Salto Ángel, najwyższy wodospad na Ziemi. Spadając z wysokości dziewięćset siedemdziesięciu dziewięciu metrów, tworzy srebrzystą wstęgę, niknącą w gęstej zieleni dżungli. Odkryty w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku przez pilota Jimmy'ego Angela, do dziś zachwyca swoim dziewiczym pięknem. Salto Ángel to nie tylko rekordowa wysokość, ale także dom dla niezwykłej bioróżnorodności. W otaczającej go dżungli żyją jaguary, oceloty, leniwce, a także endemiczne gatunki roślin. Sam wodospad, otoczony mgłą i tęczami, wydaje się być bramą do innego, magicznego wymiaru. Dotarcie do Salto Ángel to nie lada wyzwanie, możliwe jedynie drogą powietrzną lub wodną, ale widok, który czeka na śmiałków, wynagradza wszelkie trudy. Przenosimy się teraz do południowej Afryki, na granicę Zambii i Zimbabwe. To tutaj, na rzece Zambezi, znajduje się jeden z najbardziej imponujących wodospadów świata – wodospad Wiktorii. Miejscowi nazywają go Mosi Oatunia, co oznacza dym, który grzmi. Huk spadającej wody słychać z odległości wielu kilometrów. Wodospad Wiktorii mierzy sto osiem metrów wysokości i rozciąga się na szerokości tysiąc siedemset metrów, tworząc największą kurtynę wodną na świecie. W porze deszczowej z jego krawędzi spada ponad pięćset milionów litrów wody na minutę. Wokół wodospadu rozciąga się park narodowy, będący domem dla słoni, hipopotamów, krokodyli i setek gatunków ptaków. To miejsce, gdzie można doświadczyć prawdziwej magii Afryki. Nasza kolejna destynacja to Ameryka Południowa, a dokładniej granica Argentyny i Brazylii. To tutaj, w sercu tropikalnego lasu, rozciąga się kompleks dwustu siedemdziesięciu wodospadów Iguazu. Najbardziej imponującym miejscem w całym kompleksie jest tak zwany Gardziel Diabła, największy i najpotężniejszy z wodospadów Iguazu. W tym miejscu woda z ogromną siłą spada z wysokości osiemdziesięciu dwóch metrów, tworząc ogłuszający huk i gęstą mgłę. Iguazu to nie tylko wodospady, ale także jeden z najbogatszych ekosystemów na świecie. W otaczającym je lesie deszczowym żyją tapiry, oceloty, małpy, tukany i setki innych gatunków zwierząt. To prawdziwy spektakl natury, który zachwyca swoim ogromem i różnorodnością. To miejsce, gdzie można poczuć prawdziwą potęgę i różnorodność natury. Niezapomniane przeżycie dla zmysłów.
Przenosimy się teraz na granicę Stanów Zjednoczonych i Kanady, do jednego z najbardziej znanych wodospadów świata, Niagary. Choć nie jest najwyższy, to z pewnością jeden z najbardziej imponujących. Składa się z trzech części: Horseshoe Falls, kanadyjska, American Falls i Bridal Veil Falls, amerykańskie, z których każda ma swój niepowtarzalny urok. Ponad dwa tysiące osiemset metrów sześciennych wody spada z jego krawędzi każdej sekundy, tworząc niesamowite widowisko. Huk spadającej wody słychać z daleka, a unosząca się nad nią mgła tworzy tęczową aureolę. Niagara to także liczne atrakcje turystyczne, takie jak rejs statkiem Maid of the Mist pod samą kaskadę. Nocne iluminacje i możliwość podziwiania zamarzniętych kaskad zimą to dodatkowe atrakcje. To miejsce, które trzeba zobaczyć przynajmniej raz w życiu. Nasza podróż prowadzi nas teraz do Afryki Południowej, w samo serce majestatycznych Gór Smoczych. To tutaj, w Parku Narodowym Royal Natal, znajduje się drugi co do wysokości wodospad świata, Tugela. Spadając z wysokości dziewięćset czterdzieści osiem metrów, tworzy pięć kaskad przypominających schody do nieba. Tugela to wodospad o niezwykłej urodzie, położony w otoczeniu strzelistych szczytów i zielonych dolin. W porze deszczowej, kiedy jego strumień nabiera mocy, tworzy imponujące widowisko. Dla miłośników trekkingu Tugela to prawdziwy raj, z szlakami oferującymi niezapomniane widoki na okolice. Można tu podziwiać bogactwo flory i fauny Gór Smoczych. To miejsce, gdzie można poczuć bliskość natury. Przenosimy się teraz do Stanów Zjednoczonych, do jednego z najpiękniejszych parków narodowych świata, Yosemite. To tutaj, na zboczach granitowych ścian doliny Yosemite Valley, spływa Yosemite Falls, jeden z najwyższych wodospadów Ameryki Północnej. Yosemite Falls to kaskadowy wodospad, składający się z trzech części: Upper Yosemite Fall, Middle Cascades i Lower Yosemite Fall. Najbardziej imponująco prezentuje się wiosną, kiedy topniejące śniegi napełniają go wodą. Yosemite Falls to nie tylko widowiskowy wodospad, ale także wyzwanie dla alpinistów. Wspinaczka na jego szczyt to nie lada wyczyn, zarezerwowany tylko dla najbardziej doświadczonych. Widok z góry na całą dolinę Yosemite z pewnością wynagradza wszelkie trudy. Nasza podróż prowadzi nas teraz do Ameryki Południowej, do głębokiej dżungli Gujany. To tutaj, na rzece Potaro, znajduje się jeden z najrzadziej odwiedzanych, a zarazem najbardziej spektakularnych wodospadów świata – Kaieteur. Spadając z wysokości dwustu dwudziestu sześciu metrów, jest ponad cztery razy wyższy od Niagary. Kaieteur to wodospad o niespotykanej mocy i pięknie, położony w sercu dzikiej dżungli. Huk spadającej wody słychać z odległości kilometrów, a unosząca się nad nim mgła tworzy aurę tajemniczości.
Dotarcie do Kaieteur to prawdziwa przygoda, możliwa tylko drogą powietrzną, małym samolotem. Widok, który czeka na śmiałków, wynagradza wszelkie trudy. To miejsce nietknięte ręką człowieka. Przenosimy się teraz na daleką północ, do krainy lodu i ognia, Islandii. To tutaj, na rzece Jökulsá á Fjöllum, znajduje się najpotężniejszy wodospad Europy, Dettifoss. Spadając z wysokości czterdziestu czterech metrów, niesie ze sobą ogromne masy wody, które z ogłuszającym hukiem rozbijają się o bazaltowe skały. Dettifoss to wodospad o niesamowitej sile i energii. Jego szara, pieniąca się woda kontrastuje z czarnymi wulkanicznymi skałami, tworząc niezwykle dramatyczny widok. To prawdziwy dowód na to, jak potężne i nieokiełznane potrafią być siły natury. Nasza podróż prowadzi nas teraz do Norwegii, krainy fiordów i wodospadów. To tutaj, w dolinie Utladalen, znajduje się najwyższy wodospad Europy, Vinnufossen. Spadając z wysokości ośmiuset sześćdziesięciu metrów, tworzy serię kaskad, przypominających srebrne nici spływające po stromych zboczach gór. Vinnufossen to wodospad o niezwykłej delikatności i wdzięku. Jego woda spływa po skałach delikatnie, niczym welon, tworząc niezwykle malowniczy widok. W otoczeniu gór, lasów i jezior można tu poczuć prawdziwy spokój i harmonię natury. Naszą podróż kończymy w Chorwacji, w Parku Narodowym Jezior Plitwickich. To tutaj, wśród gór i lasów, rozciąga się unikatowy system szesnastu jezior połączonych wodospadami i kaskadami. Największy z nich, Veliki Slap, spada z wysokości siedemdziesięciu ośmiu metrów, tworząc imponujące widowisko. Turkusowa woda jezior, zielone lasy, białe skały i srebrzyste wstęgi wodospadów tworzą niezapomniany obraz. Spacerując drewnianymi kładkami wzdłuż jezior i wodospadów, można poczuć się jak w bajkowej krainie. Plitwickie Wodospady to miejsce, które zachwyca o każdej porze roku. I tak nasza podróż dobiega końca. Od najwyższego do najpotężniejszego, od ukrytego w dżungli po skąpany w słońcu, każdy z tych wodospadów to arcydzieło natury. Który zachwycił Cię najbardziej? Napisz w komentarzu. Jeżeli podobał Ci się materiał, to nie zapomnij o subskrypcji i łapce w górze, aby kolejne materiały Cię nie ominęły. Do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się, na razie.